Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia Brożek i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Zanim wejdziemy w taki wir vlogowania, no bo jest listopad, więc to wiąże się z tym, że zaczynamy pisanie. W tym roku będzie to zimowe pisanie, o nim jeszcze trochę powiem pod koniec tego odcinka, ale chodzi mi o to, że chcę jeszcze przed tym całym cyklem vlogów dorzucić troszeczkę pisarskiego mięsa na ten kanał, więc powiemy sobie o temacie, który wielu interesuje. Prosiliście mnie o niego kilka razy. Ja też wyszłam z taką propozycją, zapytałam się, czy jesteście zainteresowani i mieliśmy kilkanaście głosów zainteresowanych, więc zajmujemy się dzisiaj researchem. Nie będę w tym wszystkim jednak sama, pomoże mi Kinga Fukushima, którą znacie z kanału Daj Mi Shibę, więc ogromnie dziękuję za to, że zgodziła się nagrać ze mną ten odcinek i podzielić się z Wami swoim sposobem na research, a jest on naprawdę ciekawy. Zacznijmy jednak od podstaw, czyli czym tak naprawdę jest research i po co on komu. Research to tak naprawdę wyszukiwanie informacji, potrzebnych danych do książki, którą właśnie piszemy, czyli musimy tak naprawdę dowiedzieć się wszystkiego, żeby nam się to ułożyło, żeby to było po prostu poprawne. Jeśli chcemy na przykład, żeby miejscem akcji były Stany Zjednoczone, no to musimy zrobić research na temat Stanów Zjednoczonych, na temat miasta, w którym będą rozgrywały się wydarzenia, na temat, dajmy na to, jakiegoś konkretnego prawa, na temat, nie wiem, szkolnictwa, więc od razu samo miejsce, czas akcji decyduje nam o tym i wymusza na nas jakiś research, jakieś poszukiwania. Z drugiej strony, jeżeli główny bohater chciałby być na przykład lekarzem, to również to wiąże się z konkretnym researchem na ten temat. Musimy tutaj wiedzieć, że te wszystkie ciekawostki medyczne, które będziemy chcieli wykorzystać w książce, są poprawne. No i po co to komu? Odpowiedź jest prosta, jest to niezwykle potrzebne. Jest to niezwykle potrzebne do książki. Tak naprawdę książka nie powstanie bez researchu. Ja bym to nazwała taką podstawą naszych działań. Research to też nie jest, wiecie, jakaś jednorazowa akcja, że okej, ustalamy w piątek, <laughs> zajmujemy się researchem, odbębnimy to i gotowe. Research tak naprawdę jest z nami od samego początku, od pomysłu na tę historię, po właściwie poprawki i pracę z wydawcą, bo cały czas tak naprawdę gdzieś będziemy musieli kontrolować, czy to, co piszemy, ma sens i jest zgodne z faktami. Trzeba więc zaszczepić sobie taką dociekliwość, uważność, ciekawość przede wszystkim na świat, bo research jest poznaniem świata, właśnie takim ciekawym zgłębieniem. Trochę trzeba być takim, wiecie, dzieckiem, które jest zafascynowane tym światem i próbuje znaleźć jak najwięcej na jego temat informacji. Dzięki temu tak naprawdę jesteśmy w stanie wyłapać wszystkie, a jak nie wszystkie, to przynajmniej większość nieścisłości i sprawi, żeby książka po prostu była poprawna i dobra. Więc tak tyle, jeżeli chodzi o rozpoczęcie tego odcinka, wprowadzenie do tematu, a teraz przejdziemy do tego, jak w ogóle wygląda u mnie research. No bo ja sobie wydzielam w ogóle research na takie trzy etapy. I ten research jakby w każdym etapie jest troszeczkę Inny. Pierwszy etap to przed pisaniem, czyli podczas planowania. Na tym etapie jest to research, który jest czasochłonny, długi, no, nad którym naprawdę siadam i zastanawiam się nad tym wszystkim. Ale zanim w ogóle przysiądę do szukania informacji, to robię sobie taką listę na początku takich tematów, które uważam, że wymagają ode mnie właśnie researchu. Warto zrobić research przed tak naprawdę zaczęciem pisania, ponieważ niektóre fakty, do których się dokopiemy, będą wymuszały niektóre zachowania, niektóre sytuacje, więc później, jeżeli na przykład w trakcie pisania wyjdą te fakty, no to będziemy musieli trochę pozmieniać w tekście, a to często też będzie po prostu zadaniem czasochłonnym, no to nam popsuje szyki, będziemy zdemotywowani, że będziemy musieli zmieniać aż tak wiele. Oczywiście na korzyść książki i tak też się może zdarzyć, ale lepiej tutaj przeciwdziałać temu i zrobić taki porządny research przed pisaniem. Jak już mam zrobioną taką listę, o której wspomniałam, czyli mam rozpisane te tematy, to często do tych tematów tworzę sobie taką bazę różnych linków, pozycji książkowych, filmów, seriali, żeby później się tym zająć. To nie jest tak właśnie, że nie wiem, siadam i mówię, jednego dnia robię sobie research. Ten research tak naprawdę dzieje się cały czas, wszędzie, gdzieś tam powiedzmy bez przerwy się przewija, bo coś tu oglądam, coś tu czytam, jak mam wolny czas, może wyjdę na jakąś stronę, do której znalazłam link, więc na pewno zaczynam od tego, żeby stworzyć sobie taką podstawę, od której wychodzę i na podstawie tych znalezionych przeze mnie materiałów rozpisuję sobie to wszystko, robię notatki, no i potem będę z tego korzystać. Często też już na tym etapie w tych notatkach pojawiają się pomysły na przykład na sceny, które mogę potem wykorzystać przy planowaniu książki. Jeżeli chodzi o same źródła, z których korzystam, no to najczęściej w sumie są to strony internetowe, anglojęzyczne czy po prostu polskie. Czasami zdarzało mi się czytać też po hiszpańsku, ale to ze względu, że po prostu znam ten język. Podstawą jest YouTube, anglojęzyczny, vlogi. Jeżeli chcecie, żeby miejsce akcji było w danym miejscu, mieście, no to koniecznie zobaczcie sobie mnóstwo vlogów. Ja kocham właśnie oglądać takie relacje żywych ludzi z tych miejsc, żeby troszeczkę poczuć ten klimat i zobaczyć to miasto jego oczami, bo wiadomo, że to nie jest możliwe, że nasz bohater też zobaczy je w pełnej krasie, no chyba że o to chodzi w fabule. Najczęściej jednak właśnie przeglądanie mapy Google tym ludzikiem nie niesie ze sobą aż tylu emocji, jak właśnie oglądanie vlogów innych ludzi i patrzenie na ich taką właśnie subiektywną perspektywę. Oprócz tego różne artykuły, gazety, co jeszcze? No mapa Google, tak jak wspomniałam, i chodzenie tym ludzikiem po mapie uwielbiam. Oprócz tego różne filmy, seriale. Z drugiej strony natomiast wydaje mi się, że nasze doświadczenia są też bardzo dobrym researchem. Nie chodzi mi tylko tutaj o to, co nam się przytrafiło w życiu, o naszą pracę, ale to, że możemy się na przykład wybrać do jakiegoś miejsca, jeżeli mamy taką opcję, poznać je lepiej, no i doświadczyć go przede wszystkim. Również też istotne są dla mnie rozmowy Więc jeżeli mam taką opcję i na przykład ktoś z mojego otoczenia byłby lekarzem, to na pewno dopytywałabym go o sprawy lekarskie, jeżeli mój główny bohater byłby lekarzem. Więc też nie zamykajmy się na to tylko, co jest w internecie, wyjdźmy do ludzi, zastanówmy się, czy możemy kogoś na przykład z naszego otoczenia wykorzystać do tego researchu. Drugi etap to jest research podczas już pisania i najczęściej jest to research, który polega na tym, że zaznaczam sobie w tekście coś, co muszę sprawdzić, robię sobie jakąś notatkę, uwagi gdzieś po boku, żeby to mi po prostu nie umknęło. W wolnym czasie, na przykład po pisaniu, albo dajmy na to w jakimś innym dniu, kiedy nie mam siły na pisanie, a akurat chcę coś zrobić z książką, więc na przykład siądę nad researchem, zajmuję się tym, sprawdzam. To są najczęściej drobne informacje dotyczące, no nie wiem, kierunku studiów, dajmy na to, nie wiem, herbu tych studiów, ale chcę, żeby to było sprawdzone, żebym była tutaj dokładna, jeżeli chodzi o to. Natomiast już podczas pisania gdzieś sobie to zaznaczam, żeby mi to nie umknęło. No i ostatni etap, czyli research po pisaniu, już podczas poprawek, czy to takich moich osobistych, czy to już z wydawcą. Tak naprawdę ten etap polega na weryfikacji faktów, które zamieściłam w książce. Najlepiej mieć tutaj oczywiście kogoś z zewnątrz, na przykład beta readera, czy już potem przy pracy z wydawnictwem bardzo dobrego redaktora, który jest zainteresowany tym i który ma taką potrzebę <laughs> sprawdzenia niektórych faktów, bo różnie to bywa. I wtedy tak naprawdę osoba z zewnątrz jest w stanie fajnie nam coś wyłapać, zastanowić się nad czymś. My możemy przelecieć przez ten tekst i nie widzieć tego, brać coś za pewnik już, a ktoś zawsze z zewnątrz na pewno inaczej na to spojrzy. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o te trzy etapy, to właściwie tyle, tak pokrótce oczywiście. Teraz tak w ramach ciekawostki chciałabym Wam opowiedzieć o tym, na jakich głównych filarach opierałam się podczas researchu do moich już wydanych książek i z czego tak naprawdę korzystałam, bo gdy sobie to prześledziłam, to okazało się, że naprawdę korzystałam z przeróżnych źródeł i właśnie te źródła wynikają po części z gatunku, tematyki, z wielu tak naprawdę czynników, więc też nie ograniczajcie się tylko do jednego źródła, bo tak naprawdę możecie czerpać zewsząd. Zacznijmy od Nie chcę być tobą, czyli od mojego debiutu. I w tym przypadku to jest bardzo ciekawe, ponieważ oczywiście akcja dzieje się w Szkocji, więc bardzo mi zależało na tym, żeby poznać kulturę szkocką. A więc czytanie artykułów, czytanie książek o Szkocji, oglądanie filmów o Szkocji i <laughs> seriali, więc no, tutaj dużo się działo na pewno, jeżeli chodzi o to, ale zależało mi na tym, żeby mieć kogoś sprawdzonego. No i tak poznałam się z Robertem, który prowadzi blog Moja Szkocja i który jest Polakiem mieszkającym w Szkocji, więc miałam kontakt z tą szkocką Polonią, pisałam na grupie właśnie szkockiej Polonii, żeby zweryfikować tą moją książkę, <laughs> żeby zobaczyć, czy wszystkie zwroty, które tam wykorzystuję, są poprawne. No i tak się stało właśnie, że Robert no, postanowił nie dość, że objąć właśnie patronatem moją książkę, to przed tym ją przeczytać i poprawić, sprawdzić, zweryfikować te wszystkie fakty, które podałam o Szkocji, więc było to naprawdę bardzo, bardzo dla mnie ważne. Jeżeli chodzi o Wszystkie nasze granice, akcja tutaj rozgrywa się w Bostonie, więc dużo chodziłam ludzikiem po Bostonie, to na pewno. Vlogi z Bostonu również były oglądane. Bardzo dobrze się bawiłam, jeżeli chodzi o to. Natomiast podstawą tutaj no, była literatura amerykańska. Ja wtedy byłam po rocznym kursie literatury amerykańskiej na moich studiach, więc tak naprawdę korzystałam ze swoich notatek ze studiów dotyczących nie tylko filozofii, literatury i ogólnie no, całej kultury właśnie Stanów Zjednoczonych, ale również historii, bo to niejako jakby ze sobą korespondowało, więc dla mnie to było bardzo istotne, że sama sobie tak naprawdę <laughs> robiłam notatki i złapałam się na tym, że jak już wiedziałam, że będę pisała Wszystkie nasze granice, to o wiele bardziej uważałam na tych zajęciach i też dopytywałam. <laughs> Więc jak były jakieś dziwne pytania, a ktoś był ze mną na tych zajęciach, to już wiecie, dlaczego o to pytałam. <laughs> Jeżeli chodzi o Spring Fever, no to jest to książka, która dzieje się w Polsce, dokładnie w Krakowie, więc Kraków miałam z głowy. To jest moje, moje miasto oczywiście. Mam duży sentyment, znam go właściwie no, jak własną kieszeń, więc jeżeli chodzi o topografię, nie było tu problemu. Z drugiej jednak strony tutaj największym wyzwaniem dla mnie były rośliny i sam motyw mowy kwiatów. Miałam tutaj specjalną książkę, którą kupiłam, już nie pamiętam, Mowa kwiatów, wstawię Wam tutaj zdjęcie tej książki. Opierałam swoją wiedzę na temat symboliki kwiatów właśnie z tej książki, ponieważ sama nie miałam zielonego pojęcia o co w ogóle chodzi, więc też poznałam tutaj w ogóle nowy temat i miałam mega fajną zajawkę, doszukując się właśnie znaczeń, które są gdzieś tam ukryte w przeróżnych roślinach. Ktoś tu był przed Tobą, czyli mój taki wakacyjny romans, gdzie Polka wybiera się do Hiszpanii, najpierw do Saragossy, a później do Barcelony. W Saragossie i w Barcelonie byłam i to też było dla mnie istotne. W Saragossie raz, w Barcelonie dwa razy. Przed właściwie wydaniem tej książki, przed poprawkami z redaktorką byłam właśnie w tej Barcelonie i dzięki temu, że mogłam odwiedzić to miasto raz jeszcze i spojrzeć na nie już takimi oczami trochę swojej bohaterki, no to udało mi się tam włączyć troszeczkę więcej smaczków właśnie z tego, jak ja widziałam to miasto, na co zwróciłam uwagę, więc tak naprawdę super było mi doświadczyć tego i jeżeli mówimy o doświadczeniach, to właśnie to jest jedno z nich. Z drugiej strony ja sama jestem po klasie, no w liceum chodziłam do klasy językowej, chodziłam do klasy właśnie na hiszpański, mieliśmy tam kulturę, literaturę i geografię Hiszpanii, więc też co nieco wiem. Natomiast ja nie poszłam w stronę hiszpańskiego dalej, ale moja koleżanka z liceum poszła, skończyła iberystykę, więc też wszystkie te moje zdania, które napisałam po hiszpańsku w tej książce, bo sama je tworzyłam, ale dałam jej je zweryfikować, czy dobrze coś tam pamiętam, więc też chciałam tutaj, żeby językowo było to dopracowane. Jeżeli chodzi o Zagraj dla mnie, nie pamiętam już dobrze, bo to była tak naprawdę moja najstarsza książka z tych wszystkich. Nie była wydana ona najwcześniej, ale jakby pisałam ją no dawno, dawno temu i pamiętam na pewno, że Czytałam różne takie artykuły dotyczące porachunków mafijnych i gangsterskich, ale nie pamiętam nic więcej. Jeżeli chodzi o Każdej nocy słyszę Twój oddech, czyli jesteśmy już w tegorocznych książkach, w tegorocznych wydanych książkach, no to tutaj oczywiście Anglia i właśnie research na temat Anglii, na temat szkoły w Anglii, jak ogólnie edukacja w Anglii wygląda, ale także tutaj bardzo istotne było dla mnie no, więziennictwo angielskie, wypuszczenie z tą opaską na nodze, jak działa właśnie ten areszt domowy, w jakich godzinach można wychodzić, więc to przede wszystkim było moją podstawą, jeżeli chodzi o research i stworzenie wokół tego fabuły. No i mamy oczywiście dylogię Ciemności i Jasności. W tym przypadku nikogo nie zdziwię, że podstawą była mitologia grecka, więc ponownie sięgnęłam do swoich notatek, do Parandowskiego, do jeszcze mitologii innej autorki, już nie pamiętam, do innych książek popularno-naukowych, które ostatnio powychodziły i troszeczkę inne światło na mitologię tutaj pokazały, więc naprawdę super się bawiłam, żeby tę wiedzę mitologiczną jakoś przerobić, ułożyć i włożyć do mojego tekstu. Tyle jeżeli chodzi o mnie, a teraz z miłą chęcią oddaję głos Kindze, bo naprawdę to, co przygotowała, jest cudowne.
Cześć, nazywam się Kinga Fukushima, jestem autorką Gilberta, ale możecie mnie też znać z kanału Daj mi Shibę. Piszę książki od 4 lat. Chciałabym zacząć od podstawowego pytania, czym dla mnie jest research, bo research jest dla mnie podstawą tworzenia, samorozwojem, poszerza on horyzonty. Bez takiego podstawowego, nawet podstawowego <laughs> researchu przede wszystkim, dzieło kuleje, czegoś mu brakuje, brakuje mu wymiaru. Research podbija jakość powieści. Piszemy książkę ku zadowoleniu czytelników, żeby czytelnik mógł przeżyć podróż w czasie. W moim przypadku jest to Chicago lat 30. I przechodzimy do drugiego pytania, jak ja osobiście robię research. Nie jest to nic odkrywczego, co prawda, bo jeżeli chodzi o takie spisywanie notatek do researchu, to robię go zwyczajnie w pliku w Wordzie. Otwieram nowy plik w Wordzie, tworzę świat przedstawiony, gdzie wypisuję imiona bohaterów, czas i miejsce akcji, czy jakieś konkretne lokalizacje, konkretne adresy, do czego zaraz wrócę. Także samo spisywanie rzeczy z researchu nie jest niczym odkrywczym w moim przypadku. Dla mnie bardziej liczy się sama istota researchu, gdzie szukać, czego szukać i jak pojmować research. Dla mnie to jest najważniejsze. Wiadomo, że wujek Google zna odpowiedzi na wszystkie Wasze pytania i wystarczy tam tylko wpisać daną frazę. Jednak jest coś wyjątkowego w szukaniu stron z archiwalnymi materiałami, zwłaszcza jeżeli piszecie fikcję historyczną, chcecie się odnieść do jakichś faktów, chcecie poszukać czegoś prawdziwego, co moglibyście wsadzić w swoją historię. Ja w tym momencie pracuję nad drugim tomem Gilberta, także Chicago lat 30., jest tu mafia, także dużo szukam rzeczy prawdziwych, które się zdarzyły naprawdę. Czy to chodzi o mapę, czy właśnie jakieś rzeczy związane z mafią, czy właśnie Chicago lat 30., prohibicja i tak dalej. Dlatego też często zaglądam na takie strony jak na przykład Encyklopedia Chicago History.org, czy Chicagology, czy na przykład strona Michigan State University. Jakby how random is that? Ale tam znalazłam prawdziwą mapę Chicago z lat 30., 1930 rok, którą widzicie tutaj teraz za mną, i na podstawie tej mapy stworzyłam całe uniwersum Gilberta. Wszystko się dzieje na tej prawdziwej mapie i to jest chyba moja największa duma, że się nauczyłam tej mapy, wkułam ją na pamięć w jeden palec i teraz mogę się pochwalić, że Gilbert się rozgrywa w prawdziwym Chicago, tak dosłownie mówiąc. Dla osób, które czytały pierwszą część, pamiętacie, jak wspomniałam o zamachu na Cermaka? Jeżeli ktoś czytał. Znalazłam informację o zamachu na Cermaka przez przypadek podczas randomowego researchu. Tak samo przypadkowo znalazłam wykaz domów hazardu z 1928 roku. Wybrałam sobie po prostu z tego wykazu jeden adres, pod którym znajdowało się prawdziwe kasyno i wsadziłam go do Gilberta. Ma to w sobie coś magicznego, że w książce znajduje się prawdziwe miejsce, które kiedyś istniało. Dajesz swojej historii jakąś duszę i lepszy, większy wymiar. Niektóre fakty historyczne tak fantastycznie wpasują Wam się w fabułę, że możecie zrobić z tego coś lepszego, coś prawdziwszego. Możecie połączyć Waszą fikcję z faktami, dzięki czemu tworzy się coś naprawdę niesamowitego. Dzięki temu czytelnik nie zobaczy Waszej książki jako płytką fikcję, którą se tam po prostu skleciliście, ale widzą w tym trochę prawdziwości. Mogą się naprawdę przenieść w czasie. A może gdzieś poczują z tyłu głowy, że to stało się naprawdę, że ci bohaterowie naprawdę żyli, że przeżywają z nimi te historie, te przygody. Zdjęcia, mapy, artykuły, skany z magazynów, pocztówki, nagrania. Wszystko ma dla mnie znaczenie. Każdy pisarz ma swoje fetysze. Pan Remigiusz Mróz nie może się powstrzymać przed opisaniem smaku danego wina. A zaś pan Grzegorz Dziedzic nie może wytrzymać I musi powiedzieć, jakiego kalibru jest dana broń i ile koni mechanicznych ma samochód. I ja też mam swój fetysz. Jaki jest wasz fetysz? <laughs> Moim fetyszem, moi drodzy, jak już zdążyliście zauważyć, jest mapa, ulice. Podczas researchu do każdej z moich książek muszę poznać mapę. Uwielbiam śledzić ulice, patrzeć, gdzie one prowadzą, jak one wyglądają, jak wyglądały kiedyś, co gdzie się znajduje. Dosłownie przenieść się w czasie. Czyli jak na przykład czytam książkę, słucham audiobooka, nie wiem, czytam jakiś artykuł i gdzieś jest podana ulica, to ja już wiem, gdzie to jest. Wiem, że to jest na południu, na zachodzie, na północy, że to prowadzi w tę ulicę, że to idzie tutaj.
Myślę, że też warto nadmienić temat książek, temat czytania i pogłębiania wiedzy, nie tylko przez czytanie artykułów, jak już wcześniej wspomniałam tutaj w filmiku, ale również szukać pozycji książkowych, czy to właśnie takich edukacyjnych, historycznych, czy zaznajomić się z pozycjami podobnymi gatunkiem do waszej książki. Ostatnimi czasy, jak właśnie poprawiam tego drugiego Gilberta, skusiłam się na... Nie, poczułam ogromną chęć poszerzenia wiedzy. Dlatego też kupiłam parę książek. Niektóre są konkretnie historyczno-polityczne, bardziej naukowe, ale też słucham ostatnio audiobooków, które są bardzo podobne tematycznie, gatunkowo do Gilberta. I powiem Wam, że to jest magia, że podczas słuchania czy czytania przyswajacie wiedzę, którą potem możecie użyć w swojej książce. To jest nie do opisania. Niby takie proste, ale kurczę, dalej czasami nie ogarniam, jak dużą przyjemność mi to sprawia. I wiem, że czytelnik z tej książki też coś wyniesie, jakąś partię wiedzy. Może nie przyda mu się to w dalszym życiu. Niemniej jednak, kurczę, na pewno daje to coś czytelnikowi. Oczywiście mówimy tutaj też o serialach, o filmach. Tak samo, niekoniecznie w całości opartych na faktach, ale zwyczajnie włączyć sobie film, który jest podobny gatunkowo, a nuż widelec znajdziecie tam jakąś partię fabuły, która idealnie Wam przypasuje, jakiś pomysł, jakiś motyw, który akurat siądzie idealnie. To jest ogromny ratunek, a przy okazji może też odblokować ten gorszy moment podczas pisania. I przy okazji robimy research, co nie?
Tak samo mam z opisywaniem samochodów, jedzenia, drinków, ubrań, wystroju wnętrz czy kąsków kulturowych z czasów prohibicji. Po prostu ja uwielbiam dbać o najmniejsze szczegóły i zawsze To polecam początkującym autorom, którzy chcą pisać, ale nie bardzo wiedzą, co zrobić z tą książką. Research ważny, turbo ważny. Jeżeli jesteście autorami, piszecie książki, znajdźcie w researchu przyjemność, znajdźcie w tym satysfakcję. Tak jak Wam mówię, znajdźcie swój fetysz, znajdźcie to, co Was jara. To ma być Wasz znak rozpoznawczy. Czy Wy zdajecie sobie w ogóle sprawę, jak bardzo satysfakcjonujące i zajebiste jest otworzyć Waszą książkę i zobaczyć w niej przypisy, które wprowadziliście podczas dogłębnego researchu? Z własnego doświadczenia kwintesencja bycia autorem. Uzależniającym uczuciem jest czytanie książki, słuchanie audiobooka, czytanie artykułu i zdajecie sobie sprawę, że wiem to, ja już to czytałam, już to przyswoiłam, nauczyłam się tego. Dlatego też uważam, że research to jest jedna z najlepszych rzeczy podczas pisania książki. Nie samo pisanie, tworzenie bohaterów, nie. Research jest potężnie ważny, ale też może sprawiać potężną przyjemność. Co jeśli nie mogę znaleźć informacji, na których mi zależy? Hot take z mojej strony, bo osobiście byłam do tej pory przeciwna, aż się ostatnio przekonałam, że można spróbować. ChatGPT, moi drodzy. I ja wiem, ale ChatGPT jest o tyle ciekawym urządzeniem, że on może Wam podrzucić informacje na szybko. Jeżeli potrzebujecie jakieś krótkie, konkretne informacje na jakiś temat, jest szybko i jest prosto. Od czasu do czasu, why not? Oczywiście nic nie ma złego w tworzeniu swojej własnej alternatywnej rzeczywistości, alternatywnej historii. Gdy nie możemy czegoś znaleźć w internecie, możecie stworzyć swój własny świat. Ale warto jest też przyswoić fakty, dzięki czemu stworzycie tą alternatywną rzeczywistość, ale z głową. Przyswoić pewne standardy i wtedy bierzemy się za tworzenie swojej własnej rzeczywistości, żeby to nie było wyssane z palca. I to by było tyle z mojej strony. Zapraszam do mnie na kanał, zapraszam do zakupu Gilberta oczywiście, a ja się żegnam, odmeldowuję i oddaję głos do studia. Niech moc będzie z Wami. <laughs>
Odpowiadając na pytanie Kingi, jeżeli chodzi o mój fetysz, to chyba właśnie oglądanie vlogów z niektórych miejsc. Uwielbiam oglądać filmy, seriale i w ogóle wszystko związane z danym miejscem, żeby zobaczyć właśnie, jak inni je przedstawiają. Zgadzam się też z Kingą z tym, że research jest po prostu podstawą, bez tego nie ruszymy dalej, bez tego książka nie będzie miała głębi. Czasem wiadomo, może być to trudne, utkniemy na jakimś zagadnieniu, nie będziemy wiedzieli, jak się ruszyć, a czasem po prostu coś rozbłyśnie w naszym umyśle, wystarczy, wiecie, Jedna iskra i rozpali to taki ogień, gdzie ta nasza ciekawość tylko będzie go jeszcze podsycała. Skupmy się na tym zatem, żeby podczas researchu dobrze się bawić, żeby to była taka frajda, żeby właśnie pobudzać tą frajdę z działania, bo to jest, no, chyba w tym najlepsze. Najistotniejsze jest więc to, żeby żyć tą historią, żeby być w nią wkręconym, żeby nie zatracić tej miłości do pisania. Życzę Wam zatem powodzenia, jeżeli chodzi o research. Mam nadzieję, że pójdzie Wam sprawnie i przyjemnie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Bardzo też chcę podziękować moim patronom i jeżeli chcecie dołączyć do tego cudownego grona, no to znajdziecie link w opisie tego filmu. Tam też znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych i uwaga, na Instagramie od 1 listopada trwa zimowe pisanie, czyli moja nowa akcja pisarska. Pewnie nazwa jest do zmiany, zobaczymy, bo na razie zima się totalnie nie zapowiada. Jeżeli będziecie chcieli dołączyć, no to zobaczcie, trzymam mocno za Was kciuki. Tyle z ogłoszeń, tyle z odcinka. Dzięki wielkie, no i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!